Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, chciałem serdecznie zaprosić wszystkie osoby, które lubią aktywnie spędzać weekendy, na meeting, który odbędzie się w najbliższą niedzielę, czyli pierwszego sierpnia w Bełchatowie na Górze Kamieńsk. Dokładnie spotykamy się o godzinie dziesiątej na parkingu pod restauracją Pod Wiatrakami. Spędzimy fajnie, miło, aktywnie ten dzień. Będziemy wbiegali sobie dziesięć kilometrów na Górę Kamieńsk, każdy w swoim tempie, nikogo tam nie będziemy gonili. Chodzi o to, żeby przede wszystkim właśnie spędzić aktywnie czas i do te dziesięć kilometrów będziemy dodatkowo przeplatali jakimiś zadaniami typu pompki na komendy, padnij, powstań, brzuszki. Będzie po prostu ciężko, ale jednocześnie sympatycznie, fajnie spędzimy ten czas. Jak biegniemy sobie już na górę, to posiedzimy tam sobie troszkę, może wypijemy jakieś piwko, będziecie mogli pozadawać mi pytania merytoryczne i nie tylko. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego meetingu, zapraszam na mojego Instagrama, do którego link pojawi Wam się w tej chwili tutaj na dole. I jeśli chcecie wziąć w przyszłości udział też w takich wydarzeniach, zostawcie follow, ponieważ będę tam udostępniał informacje na ten temat. Miłego oglądania odcinka. Boże, jak gorąco dzisiaj jest. Siemano wszystkim, kolejny dzień treningowy przed nami. W dzisiejszym odcinku, tak jak w temacie filmu, chciałem Was oficjalnie poinformować, że schodzę z bomby. Dokładnie e, jestem na dopingu nieprzerwanie od blisko, żeby Was nie skłamać, około półtora roku. Dokładnie nie pamiętam, ale około półtora roku. E, I wszedłem na doping z prostego powodu, ponieważ doszedłem do takiego momentu wytrenowania w swojej karierze sportowej, gdzie chciałem pójść o krok dalej. Miałem już wystarczająco treningów naturalnych, e, będąc naturalem i osiągania efektów jako natural, chciałem przekroczyć tą granicę ludzkich możliwości i postanowiłem wejść na doping, który mi to umożliwił. Trenowałem trzy jednostki treningowe w ciągu dnia, praktycznie codziennie, przez cały tydzień. I były to jednostki naprawdę bardzo intensywne, e, ponieważ podnosiłem duży ciężar w stosunku do swojego One Rep Maxa. Jak robiłem treningi wytrzymałościowe, to naprawdę dochodziłem do granic swoich możliwości, e, więc zwyczajnie mój organizm nie wytrzymałby tego, gdybym dalej trenował naturalnie. Stąd moja decyzja wtedy e, o wejściu na doping. Co prawda byłem na niewielkich dawkach, ponieważ były to dawki w granicach do dwustu pięćdziesięciu mililitrów, e, miligramów, przepraszam, testosteronu tygodniowo. Enana, czyli długi estr. I w zasadzie czasami się zdarzały, były okresy, kiedy wchodziłem na dodatkowe jeszcze środki i zazwyczaj była to oksa. Na przykład jak zacząłem w zeszłym roku trenować strongman, wtedy dobiłem sobie os-, oksę, żeby dodała takiego dodatkowego boosta siłowego i faktycznie ta siła wtedy wzrastała i masa ciała też delikatnie wzrastała. Ale tak generalnie utrzymywałem się, to były dosłownie miesięczne, miesięczne takie boosty, a całą resztę czasu utrzymywałem dawki do dwustu pięćdziesięciu miligramów testosteronu tygodniowo. I w tym momencie postanowiłem zejść, ponieważ Wykorzystuję taki okres w moim planie treningowym, w którym mocno zszedłem z objętości treningowej i z, in-, i z intensywności treningowej. Nie trenuję teraz siłowo, trenuję bardziej wytrzymałościowo. Oczywiście te ciężary też się pojawiają, ale są to stosunkowo niskie ciężary, ponieważ operuję tak w granicach do siedemdziesięciu pięciu procent One Rep Maxa. Raczej skupiam się na treningach wytrzymałościowych, tych jednostek treningowych w tygodniu też jest sporo mniej, no i tak jak mówię, są po prostu lżejsze, więc spokojnie mój organizm wytrzyma tego rodzaju obciążenia naturalnie, więc nie potrzebuję tego dopingu i chcę wykorzystać ten moment, żeby po prostu mój organizm delikatnie zluzował, żebym doszedł do w pełni zdrowia, do pełnego zdrowia hormonalnego, jak i po prostu chcę się przebadać, posprawdzać, chcę po prostu odpocząć od dopingu i od takich mocnych treningów. Będzie to okres dosyć spory, ponieważ potrwa kilka miesięcy i e, chciałem to zrobić w taki sposób i przy okazji właśnie wykorzystać ten moment na to, żeby e, zaprezentować Wam taki eksperyment, w którym pokażę Wam, jak moje ciało zareagowało na zejście z bomby. Teraz sobie wszystko posprawdzamy, dopóki jeszcze jestem, bo w tym momencie dalej jestem na takich samych dawkach. E, I w tym momencie posprawdzamy sobie obwody mojego ciała, e, posprawdzamy sobie moją wagę, zrobimy sobie też pozowanie, czyli jak wygląda moja sylwetka i to będzie w dzisiejszym odcinku. Podzielę sobie to na kilka odcinków, e, żeby do, dokładnie jakby przeanalizować wszystkie aspekty. W kolejnym odcinku sprawdzimy sobie moje maksy siłowe, jak one w tym momencie wyglądają i to jest bardzo istotne, ponieważ w tym momencie już trenuję tylko i wyłącznie wytrzymałościowo, treningi siłowe odeszły do lamusa e, i za miesiąc, ponieważ po miesiącu chcę zrobić kolejną serię filmów właśnie z te, na temat mojego zejścia z bomby i wtedy zrobimy sobie porównanie pomiędzy tym, jak to wygląda teraz, a jak wygląda po zejściu. I ostatni temat podejmowany w tej serii będzie dotyczył mojego stanu zdrowia, czyli pójdziemy do lekarza, przebadam się pod każdym kątem. Oczywiście ja nie jestem specjalistą co do dopingu, więc e, i to jest bardzo istotna kwestia, nie jestem specjalistą co do dopingu, więc nie piszcie do mnie o porady do, w stosunku do dopingu. Ja mogę rozpisać plan treningowy, ale nie e, zajmuję się w ogóle dopingiem. Dlatego skonsultujemy się z endokrynologiem, który wyśle mnie na te badania, powie, co mam sprawdzić i porównamy sobie przy nim również te badania e, sprzed zejścia i po zejściu. Dobra, nie ma na co czekać. Lecimy z tym, dzisiaj sprawdzamy sobie te wszystkie wymiary, sprawdzamy moją sylwetkę i wagę ciała. Słuchajcie, jeszcze szybko pochwalę się tym moim e-bookiem, który piszę, którego reklamę widzieliście na samym początku, a premiera już niedługo. Hero Become Your, Become Your Own Hero, Siła Wszechstronności. Jest to e-book, w którym zamieszczam praktycznie całą moją wiedzę dotyczącą treningu. Jest tutaj wszystko, dosłownie wszystko. Od tego, jak powinna wyglądać rozgrzewka, przez to, jak zadbać o równowagę strukturalną, jak powinno zbudować się swój własny plan treningowy, jak działa cały system adaptacyjny organizmu naszego.
Ale co najistotniejsze, w tym programie jest, w tym e-booku jest gotowy program treningowy, treningowy, dwunastomiesięczny program treningowy Hero, który rozbuduje Waszą siłę, wytrzymałość, wydolność i skutkiem ubocznym tego, trening-, tego programu treningowego będzie oczywiście niesamowicie wysportowana sylwetka. Każdy etap treningu jest opisany dokładnie, jak go, jak go przejść, jak jeść podczas tego treningu, ile kalorii, jak powinno wyglądać makro. Znajdziecie tutaj dosłownie wszystko i dzięki temu e-bookowi będziecie w stanie trenować całkowicie sami, bez opieki trenera. Dobra, po kolei w pierwszej kolejności zajmiemy się oczywiście samą sylwetką, czyli poudaję, że potrafię pozować. E, muszę zapamiętać, w którym miejscu stoi kamera, w którym miejscu stoję ja i zrobię to za miesiąc dokładnie w tym samym miejscu, żeby nie było tutaj żadnych rozbieżności ze światłem, żeby to było dokładnie e, w taki sam sposób zrobione. Jest teraz ogólnie dobry moment, ponieważ ja jestem po lekkiej redukcji, zrzuciłem około pięć kilogramów tłuszczu, więc ta sylwetka wygląda całkiem ok, nie jest jeszcze idealnie, może nie mógłbym wystąpić na scenie, e, ale jest ok. Problem tylko jest taki jeszcze, że ja naprawdę nie potrafię pozować, więc po prostu stanę tutaj, ponapinam się i zobaczycie, jak to wygląda w tym momencie. Okej. Żeby nogi też było widać. No naprawdę, nie potrafię pozować. Troszeczkę bokiem. No. Może trochę męskiej sylwetki, może tak będzie lepiej. Kurde, muszę wam powiedzieć, że to pozowanie naprawdę męczy, więc kulturyści muszą mieć kondycję. Plecy. O, dobra. Szczerze wam powiem, że nie wiem, co więcej mogę tutaj pokazać. Może o, jeszcze od tej strony. Z każdej strony. Dobra. Nic więcej nie umiem. Nie wiem, czy przód napinałem, więc napnę jeszcze raz.
Ech, dobra. E, teraz sprawdzimy sobie obwody. To już nie będę przechodził, zrobię w tym samym miejscu dokładnie. E, zaczniemy od bicepsa. Mam taką niezbyt udaną miarkę, bo jest troszkę pozmywana, ale zmierzę tak samo, tą samą miarką później po tym miesiącu, więc też nie będzie żadnych wątpliwości. Muszę sobie to zapisać jeszcze gdzieś. Biceps. Nie wiem, czy to widać. czterdzieści pięć centymetrów. No to nie ma takiej tragedii. Największy biceps w życiu, jaki miałem, wtedy ważyłem około e, dziewięćdziesięciu ośmiu, stu, nie, przepraszam, sto dziesięć kilogramów. Ważyłem sto dziesięć kilogramów i miałem naprawdę dobrą sylwetkę wtedy. Byłem podlany oczywiście, ale wyglądało to całkiem ok i wtedy miałem w bicepsie czterdzieści osiem centymetrów. E, biceps mamy, przedramię, przedramię też sprawdzę. Chociaż nigdy za bardzo na przedramię nie zwracałem jakiejś szczególnej uwagi. Jest tutaj trzydzieści, o, trzydzieści osiem centymetrów. Czekajcie. Nie wiem, czy jak to zrobić, żeby to... O, o, o. Światło się odbija, ale jest trzydzieści osiem centymetrów. Musicie uwierzyć mi na słowo. Teraz muszę fokus na siebie dać znowu. E, sprawdzimy się jeszcze w klacie. Zrobimy oczywiście wszystko to, co będę w stanie zrobić sam. No bo niestety... O! Mam tutaj drugą stronę miarki, która jest dużo lepiej widoczna, więc tą stronę sobie sprawdzimy. Wiecie, no ja też nie jestem jakiś ultramobilny. No i niestety w niektórych miejscach sam się nie pomierzę. Klatkę mierzymy, z tego co wiem, na wysokości sutków. Uff, na wyprostowanej pozycji. Okej, jest tutaj i mamy sto dwadzieścia, kurde, sto dwadzieścia centymetrów, dokładnie w tym miejscu, gdzie trzymam palca. A to nie jest, nie, to nie będzie sto dwadzieścia, to będzie sto dziewiętnaście centymetrów, przepraszam. sto dziewiętnaście centymetrów w klacie. E, talię sprawdzimy jeszcze, tutaj jestem aż ciekawy. I udo, udo sprawdzimy, bo tam mi się wydaje, że będą największe jazzy. Udo i jeszcze kark, bo wiem, że bardzo duży wpływ właśnie e, sterydy, doping mają na e, mięśnie takie jak naramienne, więc jeszcze sobie barki sprawdzimy, chociaż sam nie wiem, czy to dam radę sprawdzić, ale spróbujemy. I właśnie kark tak samo. W talii. A najmniejszy wpływ wbrew pozorom mają na uda. osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć centymetrów. To modelką zostać bym raczej nie mógł. Udzicho, dam trochę niżej tą kamerę.
Udo. Sprawdzę prawe, nie będę sprawdzał lewego w ogóle. W najszerszym punkcie, więc chyba to będzie tu. I mamy sześćdziesiąt cztery i pół centymetra. No, nie jest to jakoś bardzo dużo, ale i tak uwierzcie mi, łydek, łydek nawet nie będę sprawdzał, bo moje łydeczki, nie wiem czy to zobaczycie, no są wykałaczkami, więc tam nawet nie ma co sprawdzać, tam się nic nie zmieni. Ale udo, te sześćdziesiąt cztery centymetry, to jak na mnie jest naprawdę całkiem sporo. E, to jest chyba mój najwyższy wynik, jeśli chodzi o udo, bo ja zawsze przez to, że trenowałem street workout, to te uda miałem lichutkie, strasznie, strasznie lichutkie. E, spróbujemy te barki jeszcze zmierzyć. Spróbujemy. I kark. No to najpierw kark. Nie wiem, w którym to się miejscu mierzy, ale sprawdzimy po prostu później w tym samym dokładnie miejscu. Tak jak kołnierzyk chyba po prostu. O, gdzie to się kończy? Pyk, tutaj. O kurde, czterdzieści cztery centymetry, tyle co w bicu prawie. Więc jest, jest ok, jest dobrze. E, i sprawdzimy, jak to spadnie. No i ostatnie, jakie spróbujemy sobie pomiar zrobić, to są bareczki, też na wyprostowaniu. Okej. Delikatnie się zagięło, ale nic z tym nie zrobię. Kurde. Mniej więcej, mniej więcej panowie, no pan, panie i panowie, bo prawdopodobnie też panie mnie oglądają. Mamy sto czterdzieści i pół. sto czterdzieści i pół. Szczerze powiem, że nawet nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Więc dajcie znać w komentarzach, jak wy, jakie wy wymiary macie. Podstawowe biceps, klata i udo, powiedzmy. No i bareczki też możecie podać. Dobra, tak to wygląda. Idę jeszcze szybko po wagę. Dobra, nie wiem, czy to będzie widać. Nie trzymam kamery w ręku, kamera jest na statywie. E, tak na wszelki wypadek, żeby tutaj nie przekłamać tego wyniku. dziewięćdziesiąt trzy i osiem, no to słuchajcie. Widać? Widać. No to naprawdę e, muszę wam powiedzieć, że e, tutaj waga sporo spadła, ponieważ jeszcze miesiąc temu, miesiąc czy troszkę dłużej niż miesiąc temu, wynosiła dziewięćdziesiąt osiem kilogramów, więc sporo już spadłem w dół, ale z tego co widzę po tym, jak wygląda moja sylwetka, no to naprawdę sporo zrzuciłem w tkankę, w tkance tłuszczowej, a tego mięśnia zostało naprawdę sporo i myślę, że dużą, za, dużą tutaj właśnie przewagę miałem ze względu na doping, że te mięśnie nie spadały, synteza białek była dalej bardzo na wysokim poziomie, dietka też była w miarę przetrzymana, więc po prostu E, sterydy nie pozwoliły tym mięśniom za bardzo spaść, a tkanka tłuszczowa za to leciała cały czas w dół, więc teraz zobaczymy, jak ta sylwetka będzie wyglądała po miesiącu czasu. E, oczywiście wbijajcie na mojego Instagrama, gdzie na co dzień udostępniam moje treningi, to jak wszystko się u mnie odbywa. Za miesiąc widzimy się po raz kolejny tutaj, a już w tym ty przyszłym tygodniu na kanale pojawi się odcinek, w którym sprawdzimy, jak wygląda mój aktualny plan treningowy. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć!
Come, baby, come on. Got your love, got your bug, got the fever. Can't stop thinking about you every day.